Wyjąć.
Jak nie możesz łyżki wyjąć?
No łyżki nie mogę wyjąć.
No dawaj, ruszaj się.
Ale ja naprawdę łyżki nie mogę wyjąć.
Jak ty nie możesz wyjąć łyżki? O kur... Ej, no to... Weź trochę tą piętę. O.
Będziesz trzymał język.
Jezu.
To? Będziesz tato trzymał? To jest Marcel.
A co, on też się męczy z butami?
No Jezus, no nie da się tego nawet założyć. Głupie awansy. Nienawidzę takich butów.
To po co je kupujesz?
Slipony są fajne, tam co ma ze sznurówkami, tego się nawet nie da porozofać.
Słyszałeś, Miłosza, nienawidź wansów, nigdy więcej nie kupuję mu wansy. Jak
No, widzisz?
Udało się.
No Jezu, no jest, mam całe palce zdarte.
Dzisiaj przyjechaliśmy na szczepienie i słuchajcie chłopaki, to już trzeba odliczać końcówkę. To już ten jest moment, kiedy odliczamy zakończenie leczenia.
A ile zostało?
Chyba jeszcze 4. Albo 3.
Czy jeszcze zrzek, bo potem się okaże, że kolejna szczepionka jest w promocji jakaś i
Nie, nie. Kończymy te i koniec. Sytuacja wygląda tak, że kończymy po prostu fiolkę. Tam jest dawek chyba 6 było. No i teraz zostało chyba 3 albo 4. I leczenie alergiczne zakończone po 4, ponad 4 latach. 4, już jest 4,5 roku. Tyle przyjeżdżamy do Łodzi. Co miesiąc.
Taty, prawda, że możecie zostawić, ale 5 zł na miesiąc trzeba zapłacić.
Aha, za to. Przejść bokiem. Nie, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj mam sąsiadkę, która sprzedaje na dole. No i chłopaki mówią, że... Znaczy ja pozwoliłem bez problemu, żeby rozstawili się na schodach, które tam są. <laughs> Mówię, jak ja przejdę bokiem, żebym tylko miał gdzie się prześliznąć. Bo poprzez to, że na schodach się rozłoży, będzie więcej, prezentacja będzie tych kwiatków i tak dalej.
A może tak
Większa, otworzę. Będzie większa, więcej sprzedaż, to dobrze. A problem jest taki, że tutaj po prostu nikogo już nie ma na górze.
plus chyba.
Jaki?
No, że nikogo tu już nie ma.
Dla kogo?
Dla tamtych.
No tak, do tego ja powiedziałem, że mogą się rozstawiać. Ale wiesz, Marcel, co ciekawe, co się dowiedziałem? Że ze względu na pandemię jest zniesiona opłata, bo tak to za metr kwadratowy płacą 25 zł. Za metr kwadratowy, wiesz jak to jest? Metr na metr kwadrat. Za dzień, tak. Więc nie mogliby się tak rozłożyć mocno. Dobra, Marcel przyszedł, bo co ty chcesz pracy? Kartony? To tam, idź. O, widzisz? I tutaj mam te kartony. Raz i... Ja ich do samochodu nie schowam, widzisz? Taki duży chcesz?
To, to, to i to.
Ja nie wiem, czy ja go schowam do samochodu. <laughs> Serio. Dobra, chcesz ten, tak?
I ten.
Przyjechałem i w domu czeka na mnie mięsko zgrillowane. Nie wiem, czy mówiłem, witam cię w tym nowym pięknym dniu. Najważniejsza rzecz, z której są zadowoleni chłopaki podczas wyjazdów, to jest to, że zawsze wjeżdżamy do Maka albo do KFC. No i dzisiaj też tak samo było. I jedliśmy coś tam sobie. A teraz czas na pierwszą kawę w tym roku na tarasie. Z pięknym widoczkiem.
Jest tak gorąco, że mdleję.
Naprawdę?
Tak. Tobie nie jest gorąco?
No jest.
Mi jest strasznie.
Ale nie aż tak bardzo jeszcze.
Czuję się, gdybym mdlał.
Nieprzyzwyczajony organizm jest.
No możliwe. No nie dotknęłam. 5? No 5.
Tutaj chłopaki już rozpoczynają śmigus dyngus.
Ja nawet nie wiem, kiedy jest śmigus dyngus.
W poniedziałek.
Ten? O, no to...
Jak strzelisz, to was znajdę. Wiem, gdzie mieszkasz.
Nienawiść.
Wiem, gdzie mieszkasz. Stop! Stop hejtero! Hashtag stop hejtero. Nie strzelaj. Nie macie psychy, no nie!
Hejterzy zaatakowali Miłosza na skateparku. Gwiazdka, szokujące gwiazdka.
Szybko cię mogę znaleźć.
A moja piłka, dzięki.
Odejdź, Terka!
To dzisiaj na Instagramie, patrz, co?
Ej, odejdźcie! Halo!
Ale Miłoszowi ten, zajechał chłopak drogę. Nie nagrałem tego. Co? Zajechał ci drogę?
No dzieci! Beznadziejne. Ciągle tutaj przychodzą dzieci jakieś. Zajrzałem. Akademia pana Kleksa.
<laughs> Ty też byłeś w takiej akademii.
Ale nie ma. No nie wiem, czy aż takiej, bo są dzieci, które po prostu zajrzałem.
Wiem, widziałem, bez kasku, bez tego.
Bez niczego, tam tata siedzi wywalony. Na przykład w lato, gdy
Nie, w sensie w nogi mi nie jest gorąco, mi jest gorąco w twarz.
było 30 stopni, to on jeździ w długich spodniach. On zawsze jeździ w długich
A no właśnie, ty zawsze jeździsz w długich.
No, byłem może z...
A górę masz ten, odkrytą.
No bo to nie wiem.
spodniach. Z Afryki, że on...
Ale nie możesz założyć krótkich spodenek?
Niby mógł.
On się boi chyba.
Dobra, następnym razem to zrobisz.
Niby mógłbym, ale nigdy nie noszę. I nosiłem może z...
Powiedz, że chcesz klatę pokazać, tak.
Nie. Nie no, w koszulce też mogę jeździć, ale tak jest lepiej.
No i zobaczymy, jest policja.
A ja szybko.
Jest zbyt dużo osób.
Zabezpieczenie yellow.
<laughs>
Jest za dużo osób.
No.
Żeby nas wywalić, to i tak każdy przyjdzie, patrz. Nawet nie spróbują.
Ale obok
Dobra, wywalam jednak. Jednak wywalam.
Jednak przyjdą.
To się zawijamy.
Szczerze powiem, w ogóle nie widzę, znaczy no, może jest jakieś zagrożenie, ale no tak jak teraz tutaj gdzieś tam chłopaki stoją sobie, ale ogólnie tutaj na powietrzu, czy w jakiś sposób mogą się zarazić?
Wyjdą, to się zawijamy.
No oczywiście jest taka możliwość, ale no, moim zdaniem mogłyby być otwarte do obiekty.
Mi się wydaje, że oni nie wychodzą, tylko po prostu muszą przyjechać.
Tak. I jeśli policja tutaj nie będzie reagować, to uważam to jako poprawne. Oczywiście być może muszą wykonać pewne zadania, ale jeśli nie wykonają, to będzie naprawdę to słuszna decyzja. Michał mówi, że zrobi mi chwilowy jaki content?
Patrz.
Co zrobi? Chcesz żonglować?
No tylko, daj.
No dobra, zobaczymy.
Ale chwilę, chwilę, dobra?
Zobaczymy, czy więcej niż ja zrobisz. No, całkiem nieźle. Ile?
Ej, nie wiem.
3. To jest rekord.
Ja też nie umiem. Ej, od kiedy ja tyle umiem?
3, całkiem nieźle. 1. Ach, no 2. Kolano się liczy. 1.
No nie da się.
1, 2, 3! Mamy rekord!
Dobra, koniec. Koniec kontentu, dzień dobry.
Ile ty chodziłeś na piłkę?
No, 5 lat jakoś.
Nie, za trzy.
Łącznie 5 lat. Przecież w APN-ie to grałem nie wiem ile. Jeszcze w Concordii chwilę.
Myślisz, że tyle lat?
No, ja pamiętam, z 5 lat. Gdy byłem mały, to chodziłem do dwóch grup. W sensie chodziłem do dwóch klubów w piłkę nożną. Do APN-u i do Hajto. Był taki klub. Taki mały. Hajto.
A wjeżdżaj tam?
Nie.
Samochodami?
Hajto i APN, co nie? I chodziłem, byłem chory, że chodziłem na dwa, nie wiem nawet jak to robiłem.
Twoja mama mówiła, że to ja byłem chory.
No, ale ja też.
Że ciebie woziłem do dwóch klubów.
No, w sumie też. A i była taka sytuacja, że był turniej i był mecz. I grała moja drużyna z moją drużyną.
A no tak, a masz rację.
I jak ty to robiłeś? No, grał Hajto i AP.
A jak to zrobiłeś?
Tam gdzie ja byłem. No i co ja wtedy zrobiłem?
Połowę grałeś w jednej drużynie, a połowę w drugiej. No faktycznie tak było.
To nie było w Moszczenicy?
Skończyłeś WF?
Tak, ale myślałem, że jesteś na dworze i piłki.
Nie, no do domu zanieś. Chciałem...
Mogę?
Dlaczego dzisiaj nie chcesz nagrać filmu?
Ja?
No tak, ty. Cześć, cześć. Czego nie ma?
Lodów.
Ale nie chodzi o to, że czy są... No to chcę nagrać film, tu nie chodzi o to, czy są. Ale nie, co ty chcesz? Tak. No chciałem, żeby właśnie Natalia... Chciałem, żeby nagrał. Wziął kilka osób, żeby nagrać film. No to mu się nie chce. A widzowie się pytają, no dlaczego nie chciałeś?
Bo dzisiaj nie ma dnia na nagrywanie.
Aha, nie masz dnia na nagrywanie.
Po świętach mówię.
A widzowie się pytają, kiedy nagrasz jakiś film?
W poniedziałek.
Tak.
No bo ty, Marcel, długo bardzo duże przerwy robisz pomiędzy nagraniami.
I już to widzę. No oczywiście, że tak.
A niektóre nawet dzieci, które
No ja wiem.
Ja mówię...
są mniejsze od ciebie, to nagrywają co kilka dni. Są takie osoby.
Ale poczekaj, no właśnie, ale nagrywają to dzieci? Czy nagrywają to rodzice?
No.
Chciałem Tomka namówić na wyjście, ale siedzi w norze.
Z progu już się nie da, bo już się skończyły zawody.
<laughs> Więc muszę samemu kopać. Nie, chcę zobaczyć, jak Marcel gra w piłkę. Ej, Marcel, twój brat... Dobra, weź, umiesz żonglerkę, czy nie bardzo? Spróbuj, zobaczymy, czy zrobisz więcej niż twój brat.
Ile?
Nie powiem ci ile.
A jak to się robi?
Żonglerkę? No w powietrzu musi być.
Ale tylko jedną nogą.
Możesz jedną nogą, dwoma, możesz kolanem, główką.
Okej.
Jeden. No, jeszcze ci brakuje do brata.
Ale że tak nogą?
Jeden, no. Wyrównałeś swój rekord.
Ale możemy się zamieniać?
<laughs> Jeden. Ciągle, ale dobrze, cały czas robisz cały czas tak samo. Jesteś bardzo system.
Jest postęp.
Jesteś, nie ma postępu, ale nie ma też, wiesz, pogorszenia. Już teraz widzę te komentarze. O, nie potrafi żonglować. Dawaj, dawaj.
Jaka to może być taktyka?
Jaka taktyka, no?
Na dwie nogi, tak siup.
<laughs> No nie? To jest proste, na dwie nogi. Raz, dwa. Jest! Już mamy dwie! Wow! Wiecie, czego poszukuję?
No.
Tak jak teraz, Marcel, pobiłeś rekord i chciałbym na filmie wprowadzić coś takiego, że pojawia się... Tak, że new record. Na przykład w grach jest coś takiego, no nie? W jakiej grze będzie coś takiego? Marcel, wiesz, o co mi chodzi? Proszę o podpowiedź. Nie wiem, Marcel gra w Brawl Stars i przykładowo zdobędziesz ileś tam punktów, to się wyświetla tu rekord, oj, Marcel ma rekord. I taki, wiesz, wyskakuje jakieś gwiazdki, coś tam. Tadam!
I powiedz mi, w jakich grach jest coś taki efekt animacyjny fajny, żebym ja mógł wprowadzić do swojej żonglerki czy do Marcela, jak będzie pobijał swoje rekordy. O, jest! No i pokaż, no ale no pokaż, no mówiłeś, że tak, jedną nogą, później drugą. Pokaż, jak to jest łatwo. No, a no właśnie. Łatwo to się mówi.
No łatwo się mówi.
Raz. A mogę ja spróbować?
Wuja to do
O, nie, słabo, czekaj. Teraz już na poważnie. Nie, no ale to nie było na poważnie.
Ale gdybyś wuja zobaczył mojego wujka, który robi 124 za pierwszym razem. Wow.